Dzisiaj jest ósmego lipca dwa tysiące siedemnastego. Robimy zdjęcie naszego skalniaczka i okazuje się, kiedy żeśmy tutaj wysprzątali, to i nasze kaktusy odżyły. O, proszę bardzo. Będą pięknie kwitły. To się już zaczyna, o. To są przecież będą kwiaty. Zobaczymy. Tutaj też się coś zaczyna, o. Z tego będzie kwiat. Z tego, o. Ten maluch też będzie miał kwiatka. I ten będzie miał kwiatka. I ten tutaj będzie miał kwiatka. Ten mały. Ten mały. No miodzio. Dzisiaj jest dziewiątego lipca, wieczór. No i patrząc na nasz skalniak, muszę sfilmować te dwa kaktusy, które puściły fest pędy. Najprawdopodobniej jutro te kwiatki będą rozkwitnięte na całego. Zobaczymy. Ten też tutaj, o, się szykuje. Nawet ten mały tutaj coś ma, o. Tamte też będą obdarowywać nas kwiatami. Zobaczymy. dziewiętnasta trzydzieści bije zegar ratuszowy. No to do jutra, do rana. No jest poniedziałek, dziesiątego lipca, ósma rano. I tak jak wczoraj mówiłem, te dwa pięknie zakwitły. A tu już dwa następne są przygotowane. Ale tylko z tych dwóch kaktusów.
Bardzo ładnie. Jest wtorek, jedenastego lipca i okazuje się, że kwiatki żyją tylko parę godzin. Ten kwiatek niestety umarł. No ale drugi zaczął rosnąć. Na dwóch różnych kaktusach. Tylko dwanaście godzin. Rano zakwitł, po południu już go nie było. Ten tak samo. Zobaczymy, jak te wytrzymają. Ile. Dwa następne kwiatuszki. Wtorek, jedenastego lipca. dziesięć godzin później. Tyle zostało z tych kwiatów. Obydwa po prostu wysiadły. Zrobiły swoje. No ale czekamy. Czekamy na inne kwiatki. Odejdź, pies. Zaprzyjaźniony pies Zeus, pogryziony przez dzika. Uciekaj, bo im przeszkadzasz. No czekamy na te kwiatuszki. Tutaj o, są przygotowane nowe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No to na razie. Po przyjeździe dwudziestego siódmego czerwca. Tak to wygląda. No tylko ten sobie dał radę. Kaktus. Nasz skalniak wygląda tak. No dzisiaj jest drugi lipiec dwa tysiące dziewiętnasty. Walczę z tym naszym skalniakiem tutaj troszkę. Niesamowicie. Wszystko było zarośnięte, tak jak na tym pierwszym filmiku. Tylko ten, ta agawa pięknie poszła do góry. Ale w momencie, kiedy jako tako udało mi się odkopać z tych chaszczy te kaktusy, okazuje się nagle, że dwa będą kwitły. Jest godzina czternasta.
Zrobimy filmik o godzinie dwudziestej i podejrzewam, że jutro rano będą w pełni rozwinięte. Zobaczymy. No ten kaktus ładnie poszedł do góry. Widok. Ten też taki stary jakiś, dziadowaty, ale u góry piękne ma nowe i tu mu pięknie też nowy rośnie. O. No walczą. Życie jest ciężkie. Zobaczymy. Będziemy was obserwować, kaktusy. No jest prawie dwudziesta pierwsza. Kwiatek jeszcze nie puścił. Ale już, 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 już jutro rano na pewno będzie gotowy. No i oczywiście, żeby lepiej mu się rosło, to na wsi puszczają muzykę. Pod municypio jest szkoła i z tej szkoły puszczają. Tango jakieś takie, przytulango. Piękne, no zobaczymy. Otrzymały wolność i z tej wolności korzystają. No jest rano, trzeciego lipca, godzina szósta zero zero i jeden z kwiatuszków w całej krasie się pojawił. Drugi nie zdążył. Pięknie. No ale te kwiatuszki tylko jeden dzień kwitną. Zobaczymy wieczorem. Przepiękny. No to na razie. No jest godzina dwunasta. Ten kaktusik sobie spokojnie wypuścił. Ten drugi czeka. Ale stała się rzecz niesamowita. Nagle okazało się, że taka nędza, takie coś maciupkiego, które ledwo, ledwo tutaj widać. Coś u góry świeże narosło, ale on tutaj wypuścił kwiatka. No niesamowita rzecz. Pierwszy raz widzę u tego kaktusa kwiatka.
Coś pięknego. Maciupki, żółciutki, duży słupek. No, w stosunku do palca, w stosunku do palca, no trochę, trochę większy od paznokcia. <laughs> Przepiękny. Tak. Parę lat temu dostały wolność i kombinują kwiatuszki. Coś pięknego. Podoba mi się. Kaktusy walczą. Ten sam dzień, godzina dwudziesta i chyba z tego kwiatka nic. Zakwit i wykitował. No zobaczymy rano, co to z tego będzie. Maluszek biedny. E, odłamała się cała końcówka. Zaraz wsadzimy go gdzieś do ziemi. Natomiast ten też wygląda na zwiędniętego. Był ładny, a ten drugi dopiero się czai. Zobaczymy rano o godzinie siódmej. Godzina siódma i zgodnie z przewidywaniami ten lewy kwiatuszek tego kaktusa w całej krasie się ukazał. Jest piękny. Natomiast ten, co wczoraj kwit, niestety bidok odszedł w niebyt. Tylko jeden dzień kwiaty tego kaktusa, tych kaktusów żyją sobie. Natomiast kwiat tego kaktusika odpadł. Więc wsadziłem go obok, zalałem wodą i zobaczymy, co będzie dalej. Dzisiaj jest czwartek, osiemnastego lipca. Kaktusy wypuściły trzy kwiatki.
No jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści i okazuje się, że w nocy zakwitły kwiatuszki.
Trzy godziny taki zostawić telefon.
Piękne. Zobaczymy rano. Jest dziewiętnastego lipca, siódma rano. No kwiatuszki tych kaktusów przepiękne. No jest dwudziestego lipiec, ósma rano. Z kwiatków nic nie pozostało. dwadzieścia cztery godziny. No dzisiaj mamy czwartego sierpnia, godzinę dziewiętnastą. Ten jeden znowu puszcza. Będzie kwiatek, ale może nie jutro, tylko za dwa dni. Tutaj jest potężny kwiat, o, będzie dwa nawet, jeden. Tutaj, tam drugi. Tu klient się zastanowił. I tu jeszcze trzy. No, gratuluję, gratuluję. W takich warunkach, a wypuszczają kwiaty. Ja nie miałem czasu ani ochoty, żeby plewić tutaj. Zresztą za duże kolce mają. No nic. Zobaczymy, żegnamy Was. Dobranoc, buonanotte. Zobaczymy jutro z rana. Jest godzina dwudziesta pierwsza. No i kwiatki jednak zaczęły się rozwijać. Po kolei. Zobaczymy rano, jak będą wyglądały.
Szybko.
Zawsze było tak, że się rano rozwijały i cały dzień siedziały. No ale nic. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć kwiatuszków.
Dziewięć.
Super. No dzisiaj jest szóstego sierpnia, godzina siódma rano. I te nasze kwiatuszki, kaktusy w pełnej formie. Przepiękne. Zobaczymy, co będzie dalej.
Piękne.
No żona zerwała się bladym świtem, gdzieś koło godziny w pół do jedenastej. No i przyszła od razu pooglądać. Jak, pani Gabrysiu?
No super.
Coś pięknego. Kaktusy, które otrzymały wolność cztery lata temu. I walczą w tej trawie. We wszystkim.
Super.
Kot też przyszedł pooglądać. Tylko się krępuje trochę. Te żółte kwiatuszki się zwinęły, bo się rozwijają tylko wieczorem.
Zamknęły.
Te czerwonawe tak samo. No, piękne otoczenie przyrody. Może być, pani Gabrysiu?
Bardzo ładnie.
Jak żona mówi, że bardzo ładnie, to ona jest artystka, to ona wie najlepiej. No jest siódmego sierpnia i po pięknych kwiatach pozostały tylko wspomnienia.